Dzień dobry, witam Was. Dawno, zdaje się, w plenerze mnie nie było, jeśli chodzi o moje filmy, ale dzisiaj zabieram Was ze sobą na krótki, aczkolwiek mam nadzieję rzeczowy plener. Jestem w dniu dzisiejszym w Tychach nad jeziorem Paprocany o wschodzie słońca, gdzie, jak zapewne widzicie, unoszą się piękne mgły. Powoli i dosyć nieśmiało przebija się słońce gdzieś tak z tamtej strony. I zamierzam się dzisiaj po prostu cieszyć fotografią i jednocześnie porozmawiać z Wami na temat szczęścia, bycia szczęśliwym fotografem. Jak być szczęśliwym fotografem, jak po prostu cieszyć się tym, co robimy, żeby odrzucić od siebie wszelką artystyczną frustrację i po prostu mieć radochę z robienia zdjęć. Tak jak ja dzisiaj mam radochę. Zdjęcia na absolutnie pełnym spontanie, przyjemne światełko i tak to można pracować, moi drodzy. Tak to można pracować. Częstym problemem w życiu, czy wręcz karierze fotografa, czy jako, jakiegokolwiek artysty jest to, że mm, no, sztuka jest, czy fotografia również, jest generalnie dosyć ciężkim kawałkiem chleba i e, w swoich losach artystycznych e, często natrafiamy na takie momenty dosyć frustrujące, takie artystyczne doły wręcz można by powiedzieć. I osobiście przechodząc wiele razy przez takie blokady, przez brak inspiracji, brak ostatecznie jakiejkolwiek radości z faktu fotografowania, stwierdziłem, że zbiorę dla Was swój pakiet przemyśleń, jak być szczęśliwym fotografem, co robić, żeby Zachować jak największą radość z tego, co robimy, z fotografowania, czy to pleneru, czy to krajobrazu, czy właściwie czegokolwiek innego. I od razu bym zaczął bardzo chętnie od punktu pierwszego, który zebrałem. Nie wiem, ile tych punktów dzisiaj będzie, więc uznajmy to za drobny spontan. Pierwszy punkt, jaki na dzisiaj mam, to jest odrzucenie od siebie wszelkich, ale to absolutnie wszelkich oczekiwań. Często spotykałem się z tym, że wyjeżdżając na jakiś plener, nastawiałem się mentalnie bardzo intensywnie na konkretne kadry, konkretne warunki, konkretne zdjęcia, jakie zrobię. Okazywało się, że będąc już na miejscu, nie do końca to wygląda tak, jakbym chciał, żeby to wyglądało, ale bardziej to była niezgodność z wyobrażeniami danego miejsca, zwłaszcza jak gdzieś byłem, załóżmy, pierwszy raz. I to było takie mentalne zderzenie tego, co sobie wyobrażałem, czy czasami wręcz, nie boję się tego słowa, urajałem, a tego, co faktycznie było na miejscu. I mając taki konkretny, konkretne nastawienie mentalne, co ja będę robił, nie pozostawiając tutaj żadnej przestrzeni na, na jakąś improwizację, czy, czy, czy takie wolniejsze, luźniejsze fotografowanie tego, co, co, co oczy zauważą jako ciekawe, no było dosyć frustrujące, więc żeby zachować tą radość fotografowania, bardzo polecam te oczekiwania odrzucić, trochę płynąć z prądem, ujmować w kadrach to, co uznamy za ciekawe tu i teraz. I odnosząc się do miejsca, do sytuacji, w jakiej dzisiaj się znalazłem, wybrałem się na wschód słońca nad jezioro Paprocany, mając takie drobne okienko pogodowe po ostatnich deszczach i burzach letnich. Wiedząc, wiedząc, przewidując mniej więcej, że nad jeziorem będą lekkie mgły się unosiły, ale szczerze, jakby ich nie było, to też mi by to nie przeszkadzało. I po prostu mając ze sobą wiernego kompana, czyli tutaj leżącego mojego soniacza kochanego oraz obiektyw dwadzieścia osiem dwieście, którym mogę zrobić właściwie wszystko. Płynę z prądem, dostosowuję się do sytuacji, ujmuję w kadrze to, co uważam w danej chwili za ciekawe. Zamierzam tak w ogóle zrobić sobie kółeczko wokół całego jeziora, zaczynając od strony plaży, którą tam wcześniej mijałem. Kółeczko ma około sześć kilometrów. Luźny, poranny spacerek. Że chodźmy dalej i przejdźmy do punktu drugiego, jak być szczęśliwym fotografem.
Moje drugie przemyślenie na temat tego, jak być szczęśliwym fotografem, to odrzucenie takiej presji mediów społecznościowych w dobie, w dobie internetu, w jakiej żyjemy. Media społecznościowe z jednej strony są bardzo dobre, dlatego że pozwalają fotografom się promować, mogą być taką swoistą trampoliną do jakiejś większej, dalszej kariery, ale z drugiej strony mogą wywierać na nas ogromną presję, dlatego że przeglądając media społecznościowe sugerujemy się tym, co się w nich dzieje, że fotografowie, robiąc no, naszym zdaniem może nie do końca ciekawe zdjęcie, mają ogromne ilości lajków, e, wzbudzają ogromne zaangażowanie widzów, e, czy fanów, jak zwał, tak zwał. A po naszej stronie barykady takiej rybka sobie wyskoczyła. Po drugiej stronie barykady takiego realnego życia, z którym my się stykamy, możemy mieć wrażenie, że robimy fantastyczne zdjęcia, które są super dopracowane, w które włożyliśmy mnóstwo pracy i mnóstwo serca i zderza się to ze ścianą taką, że nie wzbudza to takiego zaangażowania, jak obserwujemy w innych miejscach. To jest trochę ciężki temat, dlatego że no, jeśli traktujemy fotografię jako sposób na zarabianie, jako, jako karierę naszą profesjonalną, zarobkową, no to te <laughs> media społecznościowe, stety czy niestety, są nam potrzebne, dlatego że tam promujemy nasze prace, nasze, nasze dzieła, nasz sposób postrzegania świata, ale z drugiej strony, no tak jak powiedziałem, mogą wywierać ogromną presję i wzbudzać taką niezdrową frustrację, że nie wychodzi to nam tak, jakbyśmy chcieli. Dość mocno to koresponduje z pierwszym punktem, czyli oczekiwaniami, z którymi się również zderzamy w pracy fotografa. Dlatego czasami warto sobie od mediów społecznościowych zrobić przerwę, porobić przez jakiś czas zdjęcia tylko i wyłącznie dla siebie, bez presji widzów, bez presji otoczenia czy osób, które będą nas obserwowały bądź nas już obserwują. Pozwala to uwolnić, oczyścić umysł i cieszyć się po prostu zdjęciami takimi, jakie je robimy. Czy ilość lajków na tym zaważa? Nie, bo i tak będziemy robić takie zdjęcia, jakie z nami są spójne.
Kolejna mądrość dzisiejszego dnia, kolejny sposób na to, jak cieszyć się z tego, że fotografujemy, jak być szczęśliwym fotografem, to jest śledzenie własnego postępu. I nie mam tutaj obiektywnie idealnego sposobu na to, ale zaproponuję Wam swój własny, który mi się bardzo fajnie sprawdza jak do tej pory. A mianowicie jest to katalogowanie własnych zdjęć. Ja sobie najczęściej robię tak, że wszystkie zdjęcia już takie gotowe, obrobione, wrzucam sobie do folderów datowanych najpierw rocznikiem, a potem nazwą konkretnego pleneru oraz datą tego pleneru. I mogę sobie śledzić, jak postrzegałem to, co mnie otacza, jak robiłem zdjęcia w danym miejscu, powiedzmy rok do roku. Tutaj w okolicach Paprocan jestem już któryś raz z rzędu, bodajże ostatni raz byłem rok temu i mogę sobie podejrzeć, jak rok temu patrzyłem na to, co mnie otacza, jak rok temu robiłem te zdjęcia i jak robię je w dniu dzisiejszym. I dzięki temu, jeśli odwiedzacie dane miejsce na przykład po pięciu latach i typowo pod kątem pleneru fotograficznego, możecie sobie swój postęp zobaczyć, jak postrzegaliście dane kadry, co rzucało Wam się w oczy, jak technicznie podchodziliście do danych zdjęć, nawet jeśli na przestrzeni lat tym samym sprzętem robiliście zdjęcia. Tym bardziej może to pokazać, jak Wasze oko stało się bardziej sprawne, jak celniej wyłapujecie to, co jest interesujące, jak komponujecie te kadry, jak potraficie bawić się światłem. Dlatego warto śledzić swój postęp poprzez katalogowanie własnych zdjęć. Ja troszkę zboczyłem z kursu i wszedłem do takiego małego lasku, który jest jeszcze bardzo ładnie oświetlony przez niedawno wschodzące słońce, którą mamy godzinę. No, wschód słońca był jakieś półtorej godzinki temu, więc słońce jest dosyć wysoko, ale jeszcze te piękne, ciągnące się po ziemi cienie i oświetlona zielona roślinność robi cuda. Niech będzie ostatni sposób na bycie szczęśliwym fotografem w dniu dzisiejszym. To jest bardzo prosta rada, a mianowicie fotografowanie w towarzystwie.
Ja z reguły nagrywając filmy, wybierając się na plenery fotograficzne, z reguły jeżdżę sam, to jest kwestia mojego wyboru, ale też zdarza mi się fotografować w towarzystwie innych fotografów oczywiście, nie tylko ludzi, którzy, którzy chodzą po górach. I muszę przyznać, że to jest bardzo fajny sposób na taką wspólną wymianę energii, wzajemną wymianę poglądów, różnych porad technicznych. Każdy patrzy na fotografię troszeczkę inaczej i warto, warto tym wzajemnie się wymieniać. Poza tym z reguły w towarzystwie jest kupa śmiechu, kupa radochy. I warto wspólnie fotografować. Na dzisiaj będzie tyle. Siedzę sobie tak przy okazji z widoczkiem na całe jeziorko. Czekam, aż fajnie się łódki ułożą, żeby móc im zrobić idealnie skomponowane zdjęcie. Na dzisiaj tyle. Żegnam.